Cześć, witajcie, z F M. Dzisiaj pokażę buga na e, mapie Monoli... Jak to jest? Monolis Markaz?
Markas... Markas Monolis? Nie wiem, coś...
No coś w tym stylu. I pokażę, jak wlecieć na ten e, wielki budynek, ten tutaj po lewo. No i jeszcze jak nagramy tego buga, to wam em, powiem o konkursie. A najpierw e, pokażemy, jak tutaj wlecieć.
Fejmin Stewardessa?
<laughs>
<laughs>
Proszę zapiąć pasy. Turbulencje. Dobra.
A, a. Dobra, czekaj.
Czekaj, no wlatuj. To tylko w tą stronę gdzieś. O, jak widzicie.
Ty, tylko tu się da, nie?
Spoko. Jak widzicie, tutaj można wlecieć. Wyżej chyba nie da się, bo jest ściana, wiecie, że do góry już nie można lecieć.
Czekaj, spróbuję nawet, wiesz?
Weź walnisz w ścianę i znowu wylecę.
Do góry, do góry, do góry!
Dobra, już spadasz. Dobra, nie da się.
Ach, już.
Okej, no to wyląduj.
Czekaj, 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 żeby się nie rozbił.
O, jak, o, jak fajna dziurka tam była.
Co? O czym ty myślisz, zboczeńcu?
Jak widzicie, można tutaj chodzić. E, nie radzę wam koło ścian chodzić, bo można spaść.
Fejmin, Fejmin.
O, wyszedłem. Jestem za ścianą.
Fejmin, chodź no.
Czekaj, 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 bo to są... <gasps> Spadłem! O, nie wiedziałem, że to tak się da.
Wezmę helikopter.
Jestem za mapą. Fuck, teraz...
Już wchodzę. Ej, patrz, zobacz, rzuciłem apteczkę do góry nogami.
Nie widzę, bo jestem teraz w dupie, szczerze mówiąc. Jestem pod tym. Musisz tak z boku ściany na rury wbić. Czekaj, nie wiem, czy tu się da skoczyć.
Wsiadaj! Fejmin, wsiadaj! Tu jestem!
Jak mam... O, dobra. <laughs> Okej, no to jak widzicie, tutaj się da chodzić. Dobra, wyskakuję. O nie, no i znowu spadłem. Weź, weź tutaj wyleć na tą ścianę, gdzie można sobie spokojnie chodzić.
No, no właśnie, no nie można.
Ale tutaj wylądowało, wylą... Co ty robisz?
Co? No nie wiem. No tak samo.
O, o, wyskoczę.
O, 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 jest, udało się.
Okej.
Ej, patrz, zobacz, apteczka do góry nogami.
Gdzie?
Tu.
Nie widzę. Nie, to... Na boku leży.
A u mnie jest do góry nogami.
To jest ślepy, to nie wiem, monitor sobie przekręci.
Czekaj, okręcę głowę.
<laughs>
Ale to wisi na suficie, to bez sensu.
No gówno trochę. Okej, no to em, y, wracając do tego konkursu. No tak, konkurs będzie polegał na tym, że trzeba nagrać pięć scenek fajnych z ba- Battlefielda, trójeczki, lub z Minecrafta. Zmieniłem tutaj na Minecrafta, ponieważ niektórzy z was nie mają B F A, więc zrobiłem wam tak dobrze. I tak, do wygrania będą... Co?
<laughs> Zrobię wam tak dobrze.
No bez skojarzeń. E, e, miałem coś jeszcze powiedzieć. A do wygrania będą e, dwie gry, dokładniej e, Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Osoby, pierwsze dwie osoby, które zajmą, dostaną właśnie te gry. E, a pierwsza jeszcze może coś ze mną nagrać.
Okej. No to by było, i to, to by było na tyle z tej mojego, z tego mojego parafialnego og- ogłoszenia.
Bzz, bzz, bzz.
Więc jak myślicie... E, o, zapom- o Jezu, no zapomniałem o najważniejszej rzeczy.
Patrz, jestem motylem.
Pracę możecie podsyłać do e, trzydziestego, e, do trzydziestego grudnia. Nie wiem, kiedy jest?
Sam jedzie.
Czekaj.
Sam jedzie! Sam jedzie!
Cicho, cicho, widzę, że leci sam. E, do trzydziestego pierwszego grudnia e, do godziny dwudziestej czwartej.
Chodź tu.
Wtedy prace, prace będą przyjmowane. I no i to by było na tyle. Ja z wami się żegnam. John też.
Na razie.
No, nara i cześć.